Trudno będzie powiedzieć mamom, że nie spędzimy z nimi gwiazdki. Moja będzie mnie wpędzać w poczucie winy. Mam nadzieję, że się nie ugnę. Pytałyście, jakie mamy plany na święta. Postanowiliśmy spędzić je tutaj. W Nowym Jorku? Tak. Dlaczego nie przyjedziecie do San Diego? To jej pierwsza gwiazdka. Udekorujemy choinkę. Trudno będzie podróżować z nią. Wolimy zostać. Ale to jej pierwsza gwiazdka. Chcemy to przedyskutować? Już to zrobiliśmy. Powiedziałeś, że chcesz spędzić święta tutaj. Teraz jestem rozdarty. Wasz sposób myślenia mnie denerwuje. Wiedziałem, że tak będzie i czuję się podle. Powiedziałeś, że Ty też chcesz spędzić święta tutaj. Tak, ale jest mi trudno. Chcę spędzić święta w wąskim gronie, w domu, w którym mała czuje się dobrze. Jesteście samolubni. Nie myślicie o interesie kapci. To pierwsza gwiazdka mojej pierwszej wnuczki. Tego nie da się nadrobić. Jestem zawiedziona. Myślałam, że przyjedziecie do domu. Co ty na to? A ty? Ale Pogadajmy o tym. Wiedziałam, że tak będzie. Podjęliśmy decyzję, ale on zawsze słucha mamy. Mówiłeś, że to postanowione. Nie cierpię tego. Cała rodzina chce zobaczyć Capri. Nana ma swoje lata. Też chciałaby pobyć z małą. Ma 84 lata. To już postanowione. Nie zmieniaj nagle zdania. Pozwólcie nam żyć po swojemu. Nie możemy, bo wy nie idziecie na kompromis. Mają w nosie moje uczucia rodzinne i to jak będziemy tęsknić za kapkę. Gdyby umiała mówić, na pewno wybrałaby babcie, ciocie i wójków. Niech Sal się wypowie. Śmiało Sal. Destiny ma rację. Wiem, że jesteście zawiedzione, ale podjęliśmy już decyzję.